A nie, no weźcie, naprawdę, kurde, jaki głupi, jak on skacze. Jest, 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 jest! Ale było blisko. Hej, cześć, no was z tej strony skończy nowy odcinek z Happy Wheels! Znowu zaczynamy z levelem od tego Staśka spod dwójki. Więc Neskot Survival, siema Neskot, to moja druga mapka, pozdrowienia! Ja ciebie też bardzo serdecznie pozdrawiam i zobaczymy, co tam dla mnie przyszykowałeś. Niespodzianka dla Neskota, ciekawe co to będzie, to będzie kula śmierci, okej. Okej, jeszcze mnie dobije, dobiła mnie, pięknie, super. O to właśnie mi chodziło, dobra, lecimy do przodu, oczywiście coś na... Aaaa! Wow! Poczekajcie, wiecie co, ja się troszeczkę rozpędzę, jak ta kula poleci. Teraz, dobrze, dajesz, dajesz! O, jest dobrze, ale mi się fuksem udało. Ładnie było. Dobra, lecimy z Neskot i dziadek od MacBeam.pl. Hej Neskot, nie ocenia tej mapki, bo to moja pierwsza mapka, ja si. Dalej nie przeczytałem i w ogóle o co tutaj chodzi. Dobra, jedziemy do tyłu, do przodu, do tyłu. Pysy tu nic nie ma, tam jednak coś jest w takim razie. Kolce, miałeś rację, że tu nic nie ma. W sumie to mogłem się posłuchać i mogłem tak nie jechać, ale pojechałem i pożałowałem. Aha, no nie no, jak ja mam nie jechać, jak to samo to leci? Ja się pytam, hello, hello, hello. Okej, udało się, dobra. Tu widzę, są kusze. Okej, zanim piźnie mi po uszach te pum, pum, to ja wolę to zamknąć i po prostu zarejtować na powiedzmy takie 3 punkciki, dlaczego by nie. Neskotowy ojciec od Angelman albo Elgin. Dobra, cześć Neskot, nie za dużo do coś tam. Jezu, jak ja nie umiem przeczytać, czekajcie. Nie mam za dużo do powiedzenia, okej, nie mam za dużo do powiedzenia, ale ja ci i tak pozdrawiam, więc możesz nie mieć za dużo do powiedzenia, ale trudno się mówi. Czy ja... What the fuck? Poczekajcie, może ja spróbuję jeszcze raz, poczekajcie, ja pójdę do przodu, zobaczymy, co tu się stanie, jak ja pójdę do przodu. Okej, tutaj widzę jakiś spike fall malutki był, tutaj widzę są jakieś harpuny, które nie wystrzeliły zbytnio, tutaj widzę jakiś ball fall, można by to tak chyba nazwać, tak mi się przynajmniej tak wydaje, tak wydaje, tak wydaje, tak wydaje. O, dobra, mam ciągle rowerek, więc nic mi nie grozi. Okej, wygrałem pięknie, ale o co chodziło tam z tym tyłem, ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem w ogóle tego, w ogóle, no to co, stoimy sobie tak ładnie, wywali nam rowerek, tak, a my lecimy tam, o, no i super, i w sumie przegraliśmy, dobra, nie wiem o co tutaj chodzi, nie mam pojęcia, ale lecimy dalej, Neskot piłki od Kamili Siasty 1200. Nie lubię takich rzeczy, masz rację, bo to jest taka mapa don't move, możemy powiedzieć, prawda? A ja map don't move zwyczajnie po prostu nie lubię, bo one są takie nudne, no i co ja mam tutaj robię? O, piłka, ale piłka poleciała, Jezu, patrzcie jak wyskoczyła, ja nie mogę, jak ile emocji, ja nie mogę! Tam teraz piłka poleciała w górę, w dół, tam i tu, i tam, i tu, i tam, wow, co to się dzieje w ogóle?
No właśnie, i to chyba koniec. Nie, jeszcze jedna piłka, jeszcze tam poleciała i spadłem, i spadłem, i spadłem. Ile, tylko że kurde, najlepsze jest to, że utknąłem. <laughs> Lecimy z następnym levelem od King i ty 1, 2, 3, Neskot Van Jump, Van Jump, Van Jump. To tak brzmi jak Jean-Claude Van Damme, prawda? Jean-Claude Van Damme, kurde, za friko, dosłownie, bo on bogaty, bo wiecie, aktor i takie tam, no to może wam klopa dać, jakby nie patrzeć, bo to Jean-Claude Van Damme, prawda? On klopa wam dam, kurde. Muszę jeszcze raz zacząć, bo tam mi noga odpadła, no i no niestety, no. Ale Jean Klopa wam da, bo jest, mówię, bogaty. Dużo klopów, dużo. On ma cały zestaw, on od klopów tylko jest taki, wiecie, on jest to powinien zostać hydraulikiem albo jakimś ekspertem od tych klopów, albo bo ma Klop Van Damme, prawda? No, właśnie, Klop Van Damme. Wam dam klop, kurde, dlaczego nie? No, za friko, kurde, lecicie do kibla, bo klopa macie darmowego. Dobrze, ach, samochody się wywracają, jaka normalnie masakra. Tak, o Jezu, jeszcze tam spadało, jak to pum, pum, pum było takie, no. Tak, pretty good, bo mi się przypomniał Jean-Claude Van Damme. Okej, Neskot Death Ball od Watermelonek. Death Ball dla Neskota i kochanych widzów. To są moi kochani widzowie, a nie twoi, to są moi kochani widzowie, co to kurde jest, jak ja mam tym jechać? Kliknij spację i kieruj strzałkami. Okej, o, działa, dobra. Okej. O, wow. O, wow. Wiesz co? Gin ze strańcu, ale nie zabiłem go, tego też nie zabiłem. Jak ja to robię, że jak ich nie zabijam? O, tutaj nogę urwałem. O, w końcu Mikołaj zginął, bo chyba największy to musiał zginąć. What? Nie gadaj, że zginąłem! Nie gadaj, że zginąłem! Jak ja to zrobiłem? No dajesz jeszcze raz, panie. No dobrze, złapał się dobrze. Okej, okej. Dobra, teraz tasak man, tasak man, tasak man, tasak man, butelka man, butelka, kobieta, kobieta miecz, Mikołaj jakiś tam maczeta, tutaj coś innego, uwaga, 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 zbiera się boss, co to będzie za boss, Jezu, ile rzeczy tutaj leży, ja tu zginę, jestem pewien. Nie zginąłem, ty patrzcie, ciągle żyję, ale jaja, ale jaja, patrzcie, wygrałem, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, ale bardzo fajny level, podoba mi się to wspinanie po takich tych, tak. Neskot 2 mini gry fix, wolna kopalnia. Kopalnia, wolna kopalnia, sorry, to poprawiona mapa, okej. Okej, o nawet tak też nie grałem. Ballfall, pójdziemy sobie w Ballfall, dlaczego nie? Kliknij Z. Okej, kliknę Z. No, ale kliknąłem Z, a to mi nie... Aha, bo ja X kliknąłem, spoko, nieważne, dobra, tego nie było. Tego nie było, nie widzieliście tego, dobra, tego nie widzieliście tego, kochani. Aha, nie widzieliście, ale leciam, panie, panie rowerek, panie lewelek, panie lewelek, panie lewelek, panie lewelek, panie lowelek, panie lowelek. Poczekaj, spróbujemy jeszcze, bo tam było dużo. Bitwa, sorry za tylko trzy postacie, dobra, spoko, spoko, okej. O, ja na pierwszej przegrałem, widzisz, więc za to to niby przepraszasz, przepraszam, panie. Okej, okej, jedna pokonana. Druga nie, no, zabita, znaczy się, moja postać zabita, ale było blisko, to jest, będzie... No, zagapiłem się, kurwa, zagapiłem się, no nie wiem, poczekajcie, wiecie co, ja rzucam synka. A, Jezu, no i tak mi się wbił, no. Więc rzucę teraz synka.
A, jest pięknie, dobra, udało się, dobrze, dobrze, dobrze. Okej, żyję ciągle, żyję, to jest najważniejsze, że ja żyję, nic innego się nie liczy. Aha, Mikołaj! <gasps> Wbił mi swój, aha, trójnóg, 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 chyba to się nazywa trójnóg, albo trójząb, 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 nie trójnóg, Jezu, trójząb, trójząb, właśnie, bo tam przecież są zęby, tak? Trzy wielkie zęby, to jest trójząb Posejdona, tak, dokładnie. Trójząb, oho! Żyję, żyję, żyję! Dojadę, prawda? Jest! Dojechałem, pięknie, ja wiedziałem, że ja dojadę. Brr. Musiałem dojechać, ja przecież wiedziałem o tym, tak, bardzo podoba mi się level, a już wołtowałem, no tak. Neskot Impossible od Mandareon 1, 2, 3, 7. Neskot to moja pierwsza mapa, więc skacz, skoczka. To moja pierwsza mapa, a weź, dobra, weź skoczka i to tyle. Powodzenia, dobra, weźmy skoczka, poczekajcie, to jest chyba skoczek według niego. Tak, to jest skoczek, to jest zdecydowanie skoczek, tylko że ja... Dobra, dam radę tutaj przeskoczyć, to jest akurat pewne. To jest pewne. Sekrer. Sekrer na dole! O Jezu, sekrer na dole! O, patrzcie, jaki sekrer dobry, wygrałem, wygrałem przez sekrer. No po prostu I don't believe in that. Really. O, o. Okej, to było dosyć logiczne, że ja tam zginę przecież, hello. A nie, no weźcie, naprawdę, kurde, jaki głupi, jak on skacze. Jest, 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 jest! Ale było blisko. Panie, panie, lecisz tam, gdzie ja kurde chcę, żebyś poleciał, okej? Okej, tego nie było. Tego nie widzieliście. No jak ja mam to przeskoczyć, kurde? Dlaczego to jest kolejny level impossible? Ja nie lubię już level impossible, już mi się znudziły level. No nie, no impossible level mi się znudziły, dlaczego wy tego nie rozumiecie? No głupi! Pogo debil! Nie pogo debil! Pogo debil! Debil, no nie, no weź. Tego levela chyba nie da się przejść! Bardziej wkurzające jest te kłody na początku, naprawdę, bo tutaj nie można wskoczyć pomiędzy nie. Jest! Jest! Jezu, wygrałem! O! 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 Wow! Wygrałem. O, Neskot od Killzone HD. HD. Powodzenia. Butelka. Dwie butelki, cztery, pięć butelek, dobra. O co tutaj chodzi? Okej, tu jest jakieś spadanie, widzę, albo lecenie do przodu, nie wiem w sumie gdzie mam lecieć, czy do przodu, czy do na dół, czy gdzie, ale gdzieś tu lecę i tam pewnie na dole będą kolce, ja nie chcę spać na kolce! Ja nie chcę spać na kolce. O, jednak nie ma. Ej, wiecie, jaki byłby fajny level? Taki, gdzie trzeba spadać, tak jak ten o, dokładnie tak jak ten o. Tyle, że na początku gdzieś były, powiedzmy, takie wiecie, takie puste przestrzenie na początku, a dużo, a kulki lecą i jeżeli się spadnie za wcześnie, to wtedy się przegrywa po prostu, prawda? Genialny był to level, naprawdę, to by był genialny level. To było fajne, takie coś by mi się spodobało, naprawdę, ale to był level fajny, ten o, przynajmniej. A i pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Killzone HD. I Konrad 15, ciebie też pozdrawiam, sorry za blond.
Ale nie musisz przepraszać za kolor włosów, naprawdę. Nie musisz przepraszać, naprawdę. Rozumiem, no wiesz, no nie każdy urodził się jakimiś tak czerwonymi, z czarnymi włosami, ani z rudymi, tak ja powiedzmy, prawda? Wiele dziewczyn mi zazdrości, ale żeby przepraszać za kolor włosów, naprawdę, panie. Panie, please, nie musisz tego robić, naprawdę. Ja nie przepraszam, że jestem rudy, naprawdę, mnie to tam nawet cieszy. To fajne jakby, panie, fajne! Mam bardzo, bardzo silne włosy mam bardzo takie, wiecie, gęste włosy i takie yo, motherfucker włosy, no więc nie ma co narzekać w ogóle, naprawdę. Ja tu jestem zadowolony, ale blond? No come on, please. Kurde, akurat musiało go, dosłownie tyle zabrakło, dosłownie, kuźwa, bym to przejechał, ale nie! Może jednak dobrze przepraszam za ten kolor włosów, naprawdę, naprawdę. Okej, poczekajcie, poczekajcie. Teraz, dobrze, dobra, dobra, jest, okej, udało się, dobra, udało się. Za pierwszym razem! Za pierwszym razem, kochani, za pierwszym razem się udało. Za pierwszym razem, właśnie, za pierwszym, kurde, razem, naprawdę. What the heck? Szymek 56, życzę powodzenia. Ała, dobra, troszeczkę źle pojechałem. Oj, what the fuck? Aha, rozumiem, dobra, poczekajcie, musisz chyba tym oto zrobić. Tak mi się wydaje. Neskot Bolfro. Kubam 1336, hej Neskot, lubię jego fanie. Co? Co? Poczekaj, co? Cześć Neskot, lub jego fanie. Aha, nie lubię, tylko je lub. Jest to moja pierwsza mapka i jest to Ball Throw. Cztery piłki, dziecko śmierci. Nie! Okej, tego nie było, poczekajcie. A ja wiem, jak uchronić się przed śmiercią. O, teraz będę mógł spróbować. Aha! Okej, nieważne, ale było blisko, to jest najważniejsze. Okej, czekaj, poczekajcie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Wow! Ale ładnie się trafiło. O, wygrałem! I gdzieś jeszcze do czegoś wpadło, do śmierci wpadło, super, czyli wygrałem, przegrałem, ale to nic, bardzo fajny level, bardzo mi się podoba, bardzo rzadko taka mapa. Nastrój, patrz, jaką mapę ja bym chciał. Pytanie do widzów, jakie mini gry adventure? Ja bym dał tutaj adventure, wiesz, zobaczymy, jaki będzie adventure, jeżeli dasz mi adventure, zobaczymy, co to będzie, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Neskot Minigames od Kamiliasty 1200. Daj, graj, proszę, daj 5 gwiazdek, daj 5 gwiazdek, daj 5 gwiazdek, o, wow, dobra, to bolało. Mam tylko dwie piłki, what the heck. Są w sumie tylko cztery dziurki, więc trudno trafić, ale też trudno nie trafić, tak wam szczerze powiem, wiecie? Zaraz zobaczymy, czy uda mi się trafić do wina. Udało mi się trafić do wina! I muszę teraz spaść na dół, dobra, widzę, super. Robiona w 50 minut, okej, dobra, w 50 minut zobaczymy, dobra. Okej, tutaj widzę kolejny spad, okej, jeszcze jeden. I gdzie dolecimy, gdzie dolecimy? Do kolejnego tego, okej.
Okej, odblokowałem, pięknie, super. Tutaj musimy zabić pewnie tego pana. O fuck, nie! Oddaj mi to! Oddaj mi moją coś tam! O, dziękuję, kuźwa, i poleciało na dół. No po co? Może trochę uda mi się uszukać, poczekajcie. Nie w tą stronę, panie Happy! Nie w tą stronę! Nie w tą stronę! I... Kuźwa! Nie tak miało się stać, kurde no! No po prostu super, naprawdę. Ej, super po prostu, naprawdę. Ej, słuchajcie. Powiedzmy, że mi się udało, dobra? Albo nie, spróbuję jeszcze raz, żeby nie było, że omijam levele i że was nie kocham, albo coś, nie wiem, jak to tam ludzie pisali. Znaczy jeden ziomek napisał w komentarzu taki durny komentarz, naprawdę. On omija wasze levele, bo nie potrafi przejść i was nie kocha. Albo takiego ma was w dupie. O, tak napisało, dokładnie tak. To było taki żałosny komentarz, naprawdę. Po prostu żal mi tego człowieka. No ale cóż, no, wiecie, no. Jak najdalej od kolców, jak najdalej od kolców, panie! Spadnie se tędy, o, ale spadnij tak, żeby na kolce nie trafić, dobra? A no nie gadaj, że ci, no nie gadaj, że ci noga utknęła. To sobie chyba jaja robisz, panie. O, dobra. Nie. Okej, udało się, dobra. Jest, idealnie, super. Okej, okej, okej. Jest, super. Dobra, okej, dobra, jest, jest, jest. I jest! Fuck yeah, dobra. Poczekajcie, teraz musimy tam wpaść do tej dziury. Dobra, jest pięknie! O, już myślałem, już chciałem zalajtować to na jedynkę. Jakbym nie mógł wybrać, to zalajtowałbym na jedynkę, naprawdę. Naprawdę. Neskot jedzie, Patryk 53 tysiące. Ale gdzie ja jadę? O Jezu, ale żem pojechał. No bez jaj, popatrzcie, ale to nie było w sumie trudne, jakby nie patrzeć, więc no... Dobra, no niech będzie. Dobra, ja się z wami żegnam w takim razie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie w górę. Jeżeli nie, to zostawcie w górę komentarz. I jeżeli chcecie, to możecie zrobić mapę. Na razie, cześć, trzymajcie się, pa, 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 do zobaczenia już w następnym odcinku. Pa, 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 pa. Psz.